Cześć, ja jestem Jurek, a to jest vlog Mogę Być Szybki. Dziś podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat przyczepności opony. Opowiem Wam, czym jest przyczepność, jak konstrukcja opony wpływa na przyczepność w zakręcie i jak wykorzystać tą wiedzę w praktyce. No to zaczynajmy. Przyczepność to zdolność opony do przenoszenia obciążeń wynikających z ruchu na asfalt. Inaczej mówiąc, to siła tarcia, dzięki której opona nie ślizga się podczas przyspieszania, hamowania czy zakręcania. Podstawowe dwa błędy, które pojawiają się w dyskusji na temat przyczepności opony, to to, że przyczepność jest mniejsza w zakręcie i to, że przyczepność nie zależy od powierzchni kontaktu opony z asfaltem. Żeby zrozumieć, czemu przyczepność w zakręcie jest większa niż przyczepność podczas jazdy na wprost, najpierw zajmijmy się zależnością siły tarcia od powierzchni kontaktu. Faktycznie w przypadku większości ciał stałych siła tarcia nie zależy od powierzchni kontaktu, a jedynie od siły nacisku i współczynnika tarcia. W tym przypadku współczynnik tarcia waha się od zera do jedynki. Dla jedynki siła tarcia jest równa sile nacisku. Im większy współczynnik tarcia, tym większa przyczepność. W przypadku gumy nie jest to takie proste. Producenci opon tak dobierają mieszankę gumy w oponach, żeby ta przyklejała się do asfaltu. Efekt ten nazywa się efektem gumy do żucia. Każdy, kto na rozgrzanej wyścigowej oponie wyjechał kiedyś za tor, wie, o co mi chodzi. Do opony przykleja się trawa, kamyki i piach. Dzięki efektowi gumy do żucia siła tarcia może być większa niż siła nacisku. W warunkach laboratoryjnych udało się uzyskać nawet jeden i sześć dziesiątych raza większą przyczepność, a w warunkach torowych jeden i trzy dziesiąte raza. Zależy to oczywiście od wielu parametrów, jak czystość asfaltu, czystość opony czy temperatura opony. Główne znaczenie ma tutaj mieszanka gumy. Im jest miększa, tym lepiej przylepia się do asfaltu. Niestety miękka mieszanka szybciej się zużywa. Dlatego na środku opony umieszcza się twardą mieszankę, a po bokach miękką. Tak żeby zoptymalizować zużycie. Wracając do kwestii powierzchni kontaktu opony z asfaltem. Skoro opona przykleja się do asfaltu, to im większa powierzchnia styku, tym większa przyczepność. Podczas jazdy na wprost powierzchnia kontaktu przypomina elipsę. Wraz z pochylaniem się motocykla rozszerza się do środka zakrętu, aż osiągnie swoją maksymalną wartość. Przy dalszym pochylaniu w śladzie opony zaczyna pojawiać się jej krawędź, a powierzchnia kontaktu zaczyna spadać. Na wykresie wyglądałoby to mniej więcej tak. Dokładne wartości, o ile zwiększa się powierzchnia kontaktu i przy jakim kącie pochylenia osiąga swoją maksymalną wartość, zależy od kształtu opony i jej mieszanki. W efekcie, dzięki dużej powierzchni kontaktu i miękkiej mieszance, opona w pochyleniu ma większą przyczepność niż podczas jazdy na wprost. Należy jednak pamiętać, że przy dalszym pochylaniu zmniejszamy powierzchnię kontaktu i przyczepność spada. Ok, dlaczego w takim razie w zakręcie łatwiej o uślizg koła i wywrotkę? Dlatego, że na oponę w zakręcie działa więcej sił.
To nasza opona, a ten duży okrąg to przyczepność, czyli granica, po przekroczeniu której opona zaczyna się ślizgać. Nie ma znaczenia, w którym kierunku będą działały siły. Ważne, żeby nie przekroczyły przyczepności. Podczas jazdy na wprost całą przyczepność możemy wykorzystać na przyspieszanie i pokonywanie oporów ruchu wynikających z jazdy. W zakręcie do siły wynikającej z pracy gazem dochodzi siła odśrodkowa. Suma tych dwóch sił nie może przekroczyć przyczepności. Musimy mądrze gospodarować jej wartością. Jeżeli poświęcimy całą przyczepność na przyspieszanie, to nie zostanie nam nic na zakręcanie i na odwrót. Dobre gospodarowanie przyczepnością jest szczególnie ważne, kiedy jest ona obniżona, czyli podczas deszczu, przy brudnej oponie albo torze. Wtedy okrąg przyczepności zmniejsza się, a my musimy mądrze wybrać składowe siły działającej na oponę. Warto większą jej część poświęcić na równoważenie siły odśrodkowej, czyli przejechać zakręt równą prędkością. Należy pamiętać, że podczas pochylania motocykla dodajemy lekko gazu, tak żeby uniknąć hamowania silnikiem. Wynika to z kształtu opony, a dokładniej ze zmniejszającego się obwodu czynnego koła. Możemy w tej sytuacji wrzucić wyższy bieg albo odpowiednio kontrolować gaz.
Podsumowując, pole kontaktu opony z asfaltem ma znaczenie, a opona projektowana jest tak, żeby maksymalizować tę wartość. Przyczepność w zakręcie jest większa, ale większe są też obciążenia, dlatego tak łatwo wywrotkę. I żeby szybko pokonać zakręt, trzeba odpowiednio gospodarować przyczepnością poprzez kontrolę prędkości wejścia, odpowiednią pracę gazem i hamulcem. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to polajkujcie, udostępnijcie. Zapraszam Was też do dyskusji w komentarzach. Na razie.